Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale Nowe Spojrzenie. Dziś przedstawię Państwu sylwetkę bardzo ciekawego człowieka, który niemal całe swoje życie poświęcił ludziom chorym psychicznie. W zawodzie przepracował, proszę Państwa, 55 lat. No i miał okazję zaobserwować zmiany, jakie zachodziły w jego specjalności medycznej. I o kim dziś będzie mowa? Dziś będzie troszeczkę, proszę Państwa, o doktorze Edwardzie Krzemińskim. Pan doktor to ciekawa osobowość, człowiek doświadczony, no, taka ikona polskiej psychiatrii i człowiek, który też ma swoje własne zdanie w takich dość drażliwych kwestiach i tematach. Zatem zapraszam Państwa do audycji. Proszę Państwa, ja pod koniec lat 90. to była jeszcze taka era przed internetem. Regularnie słuchałem nocnych audycji pana doktora. Te audycje nadawane były w Radiu dla Ciebie. To były takie cykliczne audycje z cyklu Nocne Rozmowy. No i do audycji dzwonili różni ludzie, dzielili się swoimi problemami, zadawali różne pytania. No a pan doktor, korzystając ze swojego doświadczenia i wiedzy, odpowiadał na te pytania. I proszę Państwa, to były niesłychanie ciekawe audycje. No i szkoda, że teraz nigdzie nie można w sieci znaleźć zapisów tych audycji. Patrzyłem w archiwum Radia dla Ciebie i tego nie ma. A zawsze tego typu właśnie audycje mnie bardzo ciekawiły i pociągały. One były po północy, trwały chyba nawet 2-3 godziny i naprawdę tam było wiele bardzo ciekawych rozmów, bo ludzie po prostu się zwierzali. To były bardzo czasami intymne zwierzenia, bo sprzyjała temu pora tych audycji, prawda, po północy i tak dalej. Ludzie myśleli, że to nikt już tego nie słucha, no i nieraz opowiadali swoje takie osobiste bardzo rzeczy, a pan doktor bardzo tutaj tego wszystkiego uważnie słuchał i po prostu rozmawiał z tymi, prawda, dzwoniącymi. To było coś niesłychanego zupełnie. No i ja bardzo dobrze zapamiętałem pana doktora z tych audycji właśnie i dlatego chcę Państwu zaprezentować jego postać. Ja pamiętam, że w tamtym czasie pan doktor też miał w zwyczaju spędzać urlopy na nartach w Austrii. Pamiętam, że kiedyś powiedział, że no nie będzie go za tydzień czy za miesiąc, jakoś tak. Albo raz w miesiącu były te audycje, albo co tydzień, już nie pamiętam. Ale pamiętam, że mówił, że no jedzie na narty do Austrii, dlatego nie będzie audycji. To pamiętam. Proszę Państwa, przez znajomych Ten wybitny lekarz znany jest również jako Eduardo de Parasol. Eduardo de Parasol, proszę Państwa. Edward Parasol Krzemiński, można tak powiedzieć, tak? Przez przypadek został lekarzem, dlatego że w młodości chciał zostać artystą kabaretu Bim Bom. To był taki słynny studencki kabaret, który, prawda, utworzył się w Gdańsku. No i właśnie Edward Krzemiński, proszę Państwa, współtworzył ten legendarny teatr studencki. Edward Krzemiński był zaprzyjaźniony z Romanem Polańskim, ze Zbigniewem Cybulskim, z Bogusławem Kobielą. No i jak sam mówi, nie został artystą z uwagi na kwestie materialne, bo po prostu pochodził z dosyć biednej rodziny, nie miał pieniędzy, nie miał gdzie mieszkać, więc zdecydował się na karierę lekarza psychiatry, gdyż takim lekarzom oferowali wtedy mieszkania służbowe. Więc nie miał wyboru. Chociaż na pewno te środowiska artystyczne bardzo go pociągały i do dzisiaj praktycznie przyjaźni się z tamtymi ludźmi, prawda? No, Zbigniewa Cybulskiego już dawno z nami nie ma, Bogusława Kobieli zresztą też, proszę bardzo, jak oni szybko odeszli, proszę Państwa. No ale jest Roman Polański, są inni. I proszę Państwa, początki lekarskiej kariery Edwarda Krzemińskiego, no to sięgają jeszcze lat 50. Lekarz wspomina, że w tamtym czasie było mnóstwo zaburzeń psychicznych wynikających z niedawnej wojny światowej. No i wspomina ten czas jako czas wielkiego heroizmu ze strony personelu medycznego. No tutaj warto przypomnieć, że w tamtych latach jeszcze nie było w takim powszechnym użyciu leków neuroleptycznych, dlatego szpitale psychiatryczne wyglądały jak więzienia. Były wysokie mury, kraty, wszystko było pozamykane na klucz. No a w samych szpitalach przeważał personel męski. Po prostu w przeważającej mierze tam po prostu byli pielęgniarze męscy. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że byli potrzebni silni mężczyźni do pacyfikowania pacjentów, bo to była jeszcze era właśnie przed lekarstwami. No i oni byli potrzebni, silni mężczyźni byli potrzebni do przytrzymywania tych pacjentów, do przywiązywania ich do łóżek, a więc proszę zobaczyć, jakie trudne czasy, prawda? No i jak wspomina Edward Krzemiński, w tamtych latach w szpitalach po prostu był jeden wielki krzyk, jedna wielka szarpanina i takie ogólne napięcie w tych szpitalach. Natomiast wraz z wprowadzeniem leków neuroleptycznych szpitale się wyciszały, a męski personel zastępowały pielęgniarki.
I na przestrzeni lat zmieniała się również filozofia szpitali psychiatrycznych, proszę Państwa. Poradnictwo psychiatryczne pojawiło się też w otwartych ośrodkach zdrowia. Na przykład między pulmonologiem a laryngologiem byli lekarze psychiatrzy. To wszystko było bez krat, bez zamknięć i wysokich murów i dlatego na początku był opór przed tą zmianą. Po prostu ludzie się bali. Ludzie się bali. Jak to sam Edward Krzemiński powiedział, ludzie bali się tych wariatów, tak w cudzysłowie, tak się wtedy nazywało niestety, ludzi chorych. No ale proszę Państwa, zmiany następowały z roku na rok. W latach 60. na przykład była ostra krytyka ze strony środowisk, z różnych zresztą środowisk, które chciały po prostu, żeby jakoś bardziej ucywilizować to wszystko, tak? Żeby psychiatra była bardziej taka humanistyczna, można powiedzieć, żeby ci chorzy psychicznie byli upodmiotowieni. No, lekarze psychiatrzy musieli też się zmierzyć z różnymi ruchami, które walczyły o wolność jednostek. No i psychiatrzy, czy chcieli, czy nie chcieli, musieli się dostosować do tej presji. Tutaj Edward Krzemiński rzeczywiście był zadowolony z tych zmian, bo on sam widział, że taka zmiana, podejście do chorych jest niezwykle potrzebne. No i lekarze rzeczywiście zdjęli fartuchy i tak dalej. No ale to z kolei, proszę Państwa, powodowało coś takiego, że goście w tych szpitalach to czasami mieli problem z odróżnieniem, kto jest chory, a kto jest, prawda, lekarzem, czy personelem, <laughs> prawda, takich szpitali. No i zdaniem doktora Krzemińskiego w jego dziedzinie medycyny dokonano ogromnego postępu. No właśnie, proszę Państwa, ten postęp jednak cały czas się dokonuje. No co by nie mówić, no jednak się dokonuje, proszę Państwa. I tutaj warto to zaznaczyć, tak, no, że wprowadzono nowe leki, leki neuroleptyczne, które no po prostu rzeczywiście strasznie poprawiły warunki, prawda, w szpitalach, warunki pracy dla lekarzy, no i stan pacjentów. I proszę posłuchać doktora Edwarda Krzemińskiego. Postęp jest przeogromny. Wcześniej stosowane były elektrowstrząsy, śpiączki insulinowe i tak dalej. Poza tym kiedyś pacjenci brali nawet po 12 tabletek dziennie. Teraz wystarczy podać jedną tabletkę, a czasami wystarczy jeden zastrzyk w miesiącu, zauważa doktor Krzemiński. Proszę Państwa, co jest charakterystyczne w ostatnich kilkunastu latach? Co lekarz zauważył? No, że przeważają Dwie kategorie pacjentów, proszę Państwa. Jest coraz więcej ludzi starych i bardzo młodych. Starzy ludzie, no bo prawda, odczuwają samotność, nasila się u nich strach przed śmiercią. No i mają również choroby przewlekłe, które utrudniają leczenie, utrudniają stosowanie leków, które by bardzo im pomogły. Niestety i tutaj trzeba no, inaczej z nimi postępować. No i stale też przybywa, lawinowo przybywa ludzi młodych, dlatego że oni po prostu nie wytrzymują tempa zmian, jakie zachodzą, prawda, w życiu społecznym, gospodarczym i tak dalej. I poza tym, proszę Państwa, zdaniem Edwarda Krzemińskiego dobrobyt osłabia ludzi. I proszę posłuchać. Ja miałem najpierw charakter, a później wykształcenie. A teraz jest odwrotnie. Są pacjenci, którzy mają skończone dwa fakultety, a nie radzą sobie z najprostszymi rzeczami w życiu. Byle jaka przeciwność i już jest depresja i rozpacz. Mamy epidemię uzależnień, podkreśla doktor Krzemiński. Proszę Państwa, i teraz będzie bardzo doniosłe stwierdzenie doktora Krzemińskiego. Chcę, żebyście Państwo zwrócili na to uwagę, bo trwają debaty, czy człowiek jest dobry, czy zły, prawda? Czy mały dzidziuś rodzi się dobry, czy zły. No i warto zapoznać się z opinią człowieka, który po prostu jak mało kto poznał naturę człowieka, tak? I to w takich skrajnych stanach psychicznych. Więc proszę posłuchać. Jednym z pierwszych przypadków, jakim zajmowałem się jako biegły sądowy, był przypadek zamordowania żony przez męża. Ten przypadek zachwiał moim dotychczasowym porządkiem świata, bo do tamtej sprawy uważałem, że złe rzeczy robią tylko źli ludzie. Tymczasem ten mężczyzna był dobrym, religijnym, miłym, spokojnym, kulturalnym człowiekiem. Był szewcem. Nikt nigdy by nie pomyślał, że on może zabić człowieka, zabić swoją żonę. W żadnym wypadku. I ten przypadek rzeczywiście zachwiał moim porządkiem, w którym byłem wychowany. Zachwiał moim światopoglądem. Ale o co chodziło, proszę Państwa? Otóż mężczyzna nie wytrzymał po prostu gderania swojej żony. Proszę zwrócić uwagę. Bo ona cały czas nadawała, bo tutaj warto powiedzieć, że jego warsztat szewski to był po prostu w tym małym mieszkaniu, w którym to małżeństwo mieszkało. On oddzielony był tylko kotarą od pokoju. No i po prostu mężczyzna był już zmęczony i zirytowany tym ciągłym takim marudzeniem swojej żony, więc żeby ją uciszyć, no walnął ją młotkiem w twarz. No ale pech chciał, że niestety no zabił swoją żonę. No szybko to zgłosił na policję, prawda, i tak dalej. No była sprawa, był osądzony, no ale później nie poradził sobie z tym wszystkim, no i popełnił S. No ale tutaj teraz proszę posłuchać doktora Krzemińskiego. Każdy z nas może być mordercą.
Proszę zwrócić uwagę, jakie to jest doniosłe stwierdzenie takiego fachowca. Każdy z nas może być postawiony w sytuacji tak ekstremalnej, gwałtownej, nagłej, że to zrobi. Taki skumulowany afekt, który może się zdarzyć, jest niezwykle groźny. Ktoś może całe życie pielęgnować w sobie cnoty moralności, przyzwoitości, etyczności, a w sytuacji ekstremalnej uruchamiają się pokłady, nad którymi rozum nie panuje i dochodzi do tragedii. Jest się czego bać. No właśnie, proszę Państwa, no właśnie, to jest właśnie to. Ja po prostu za dzieciaka już widziałem po prostu, jak mój kolega tam dziesięcioletni stracił panowanie nad sobą, kompletnie stracił rozum. I tak to właśnie jest. Ja mam tego świadomość zawsze, proszę Państwa. Natomiast niektórzy jakoś tak nie dopuszczają tego do świadomości. To jest niezwykle groźne. Ja wielokrotnie widziałem takie, proszę Państwa, sytuacje, gdzie kobieta no, wiedziała dobrze przecież, że ma na przykład nerwowego męża, prawda? Doskonale to wiedziała, bo już wiele lat z nim żyła, ale cały czas go jakoś prowokowała. Ja nie wiem, na co ona liczyła. No ja się bałem, że w którymś momencie naprawdę no, ten facet się tak wkurzy, że zrobi jakąś krzywdę. I czasami naprawdę ludzie jakoś tak jakby nie mieli wyobraźni, nie mieli rozumu. Trzeba mieć to zawsze na uwadze, że te nasze emocje mogą pójść za daleko. Tak? I stanie się tragedia. Proszę Państwa, i tutaj może kolejne takie stwierdzenie też, i to co zauważył doktor Krzemiński. Proszę posłuchać. Na depresję chorują głównie osoby, które wydają się okazami siły, sprawności i efektywności. Na depresję chorują też psychiatrzy, choć budzi to zdziwienie u wielu ludzi. <laughs> Proszę Państwa, no tak to jest, prawda? Lekarze przecież też są ludźmi, prawda? Więc też mogą chorować, oczywiście, że tak. Z tym, że mają łatwiejszy dostęp do leków i mogą jakoś tak szybciej to wszystko zamaskować, wiadomo, prawda? Ale proszę Państwa, kiedy się zgłosić do lekarza psychiatry? Tutaj jest taka porada doktora Krzemińskiego. Proszę posłuchać, taka dosyć taka humorystyczna, ale sensowna. Kiedy ktoś wraca czwarty raz do drzwi, żeby sprawdzić, czy są zamknięte i w dodatku czwarty raz całuje mezuzę, to wtedy warto udać się do psychiatry. <laughs> No tak, to rzeczywiście to jest jakaś obsesja wtedy, rzeczywiście.
No i tutaj właśnie też Edward Krzemiński zauważa, że ludzie teraz tak narzekają i tak dalej, bo rzeczywiście no nowe czasy i są nowe problemy, ale ludzie już zapomnieli, że kiedyś właśnie było dużo, dużo gorzej. Było na przykład więcej kalek, prawda? Ludzie żyli krócej, umierali jak mrówki na różne choroby zakaźne, na choroby weneryczne, na gruźlicę na przykład i tak dalej, więc warto o tym pamiętać. Natomiast, proszę Państwa, co jest największym błędem współczesnych ludzi? I tego też warto posłuchać. Edward Krzemiński uważa, proszę Państwa, że największym błędem współczesnych ludzi to jest stawianie dzieci na ołtarzu i skakanie nad nimi nadmierne. Nadmierne chronienie dzieci przed światem. Tymczasem w świecie trzeba radzić sobie ze stresem, trudnymi sytuacjami, być asertywnym. Natomiast dzieci nie są do tego wychowywane teraz, nie są przygotowywane na ten, prawda, brutalny świat. No i tak to właśnie jest rzeczywiście. Proszę Państwa, pan doktor Edward Krzemiński wspominał też o słynnym filmie Lot nad kukułczym gniazdem. Tam było pokazane właśnie, że kiedyś stosowano lobotomię, czyli było to odcięcie płatów czołowych od reszty mózgu. No ale taki zabieg odbierał człowiekowi człowieczeństwo i był nie do zaakceptowania, już dawno z tego się wycofano. No bo lobotomia nic nie leczyła, była to jedynie pacyfikacja pacjenta. Lobotomia powodowała, że pacjent, który był niespokojny, czasami niebezpieczny, agresywny, robił się po prostu pusty. No ale był spokojny. I proszę Państwa, kolejne takie stwierdzenie ciekawe doktora Krzemińskiego. Ponad pół wieku praktyki każe mi stwierdzić, że człowiek wykształcony, myślący, inteligentny ma trudniej. No tak, wydaje mi się, że to jest rzeczywiście prawda, bo się zadręczamy, mamy tą taką głęboką świadomość różnych rzeczy, no i wtedy jest trudniej, niestety, tak to właśnie jest. Doktor Krzemiński jest też gorącym zwolennikiem utrzymania żałoby. Na przykład jeśli ktoś nam w rodzinie umiera, to rzeczą naturalną kiedyś i zawsze tak powinno być, jest żałoba, prawda? Natomiast on zauważył, że ludzie teraz nie chcą żałoby. Od razu biegną, prawda, biegną do lekarza i chcą jakichś tabletek na żałobę. Tymczasem według doktora Krzemińskiego żałoba to coś normalnego. Coś, co towarzyszy człowiekowi od zawsze. No i lekarz tłumaczy zawsze takim pacjentom, że człowieku, ale gdy ty umrzesz, to chyba chciałbyś, żeby twoi bliscy również byli przez jakiś czas w żałobie.
Natomiast no, on zauważył, że pacjenci szybko chcą, prawda, jakichś leków na to. Nie chcą przechodzić żałoby. No, te czasy są takie, że po prostu nie ma miejsca na żałobę. Nie jest ona mile widziana. I tutaj doktor Krzemiński też zauważa, że wychodzi na to, proszę Państwa, że wszyscy ci, którzy twierdzili, że tylko biologia stoi jak gdyby za wszystkim, no mogą mieć rację i niedługo mogą triumfować. Bo się okazuje, proszę Państwa, że nie otwierając głowy pacjentowi, będzie można obserwować jego życie psychiczne na ekranie. Podobno rzeczywiście są już tego typu eksperymenty. No i proszę Państwa, życie psychiczne danego pacjenta można obserwować na ekranie w postaci różnych plam, kolorów zmieniających się, wędrujących i tak dalej. I według doktora Edwarda Krzemińskiego taka będzie przyszłość psychiatrii. No i to rzeczywiście przekona wielu, że to jednak biologia. Ja też jestem przekonany, że biologia, że ludzie myślą właśnie, że to gdzieś jest jakaś dusza, coś, a to nie, to jest czysta biologia, tam jest gra po prostu neurobiochemii w mózgu i tak dalej, i koniec, prawda? I tu nie ma cudów po prostu. Jedną z takich ciekawostek jest również to, że pan doktor skrytykował kiedyś swojego kolegę z młodych lat, Romana Polańskiego, za jego film pod tytułem Lokator. No bo według Edwarda Krzemińskiego po prostu Roman Polański tam po prostu epatował tym chorym, prawda, psychicznie człowiekiem, no i powiedział właśnie Romanowi Polańskiemu tak: Romek, tak się nie robi. Ja nawet nie wiem, czy jak ten doktor Krzemiński jeździł tam na te narty do Austrii, to wtedy się nie spotykał z Romanem Polańskim, bo Roman Polański ma swój domek w Gstaad. To jest co prawda w Szwajcarii, no ale to nie jest daleko od Austrii, więc być może się panowie tam spotykali. Nie wiem. No i Edward Krzemiński mówi coś takiego, że chorób psychicznych jest w zasadzie tyle samo co kiedyś. Natomiast rośnie lawinowo kwestia taka, że po prostu jest coraz więcej zaburzeń emocjonalnych u ludzi. Tych zaburzeń emocjonalnych po prostu w postaci zaburzeń depresyjnych, lękowych i psychosomatycznych. No i oczywiście jest więcej, dużo więcej jest uzależnień wszelkiego typu i rodzaju.
No i zdaniem Edwarda Krzemińskiego ludzie dzisiaj, mimo tego, że mamy dobrobyt, że nie ma wojen, nie ma wielkiej biedy, szybciej się zużywają. Proszę zwrócić uwagę. Dlaczego się szybciej zużywają? No bo jest większe tempo życia i po prostu mamy więcej bodźców, które oddziałują na nas. Z każdej strony. No i po prostu według doktora tutaj nie ma cudów po prostu. To wszystko zużywa człowieka. I musi zużywać człowieka. Jego system nerwowy, psychiczny, emocjonalny i tak dalej. No i też Edward Krzemiński pokusił się o jakąś taką prognozę, jak to będzie w przyszłości. I jego zdaniem, prawda, no wejdą do użytku różne chipy. Każdy będzie miał takie chipy wszczepione w swoje ciało, proszę Państwa. I po prostu ludzie będą się chwalili tymi chipami. Jego zdaniem, prawda, ten, kto będzie miał więcej chipów, będzie bardziej <laughs> zadowolony i się będzie chwalił, że na przykład ma 5 chipów, a ty masz tylko 4 chipy. Widzicie, to ja jestem jakby doskonalszym człowiekiem, prawda, bo jestem jakby nowocześniejszy. Jego zdaniem tak będzie w przyszłości. No zobaczymy, prawda? To się wszystko rzeczywiście bardzo szybko rozwija teraz, szczególnie przy tej sztucznej inteligencji, to już w ogóle te tempo jeszcze wzrośnie, proszę Państwa, tych wszystkich zmian. A więc dziękuję, proszę Państwa, za dzisiaj. Proszę o komentarze, lajki, subskrypcje i dziękuję bardzo za uwagę.